Siemano, witam was już w czwartym odcinku Let's Play Minecraft na Pingwin Pack. Jezu! Ale mnie z zaskoczenia wziął, no nie zdążyłem się przywitać, a on już mnie atakuje. Menda. Kury! Trzymać. Szybko sobie robimy. Dobra, mamy spawn oznaczone, nie? Dawać to. Zbieramy wszystko. Ja mam taką regułę. Zbieram wszystko i koniec. No może nie czasami, no ale zazwyczaj tak. Nic. Tak, zaraz to zrobimy. <gasps> Nie! Fucking... Kurwa, niech to szlak. Off! Jezu. Jezu, kochany, ale sieśmy wzięli. <clears throat> W kupę byśmy się wplątali. Dobra. Węgiel jest, no to dobrze.
Kurde, musimy wziąć backpack. No ale nic. Daj, daj, daj. Chodź, zombisko, głupie. Dalej, chodź, ty idiota. Mutant Creeper. Dalej, dalej! Creeper sztyl. Na strzała, chłopiec. Musimy zbierać te stringi. Znaczy, no, że nicie. Trzeba zbierać nicie, żeby zrobić coś. A, słyszę pająki. Oj, złoto, złoto jest potrzebne. Jezu! Jezusie Nazarejski. Z zaskoczenia, widzicie? Cwane bestie. Ile mamy już tych stringów? Kol. To sobie pozbieramy. O, już 15 level do takiej kopalni. Tam niech se rośnie te... O, nie. O, tu patrzcie, no. Dalej zbieramy. <clears throat> Znaleźliśmy fajną i zrobimy sobie mob grindera, tylko że to sobie zrobię poza odcinasem. I o, żelazo, żelazo, żelazo. Ty pajacu wredny. No chodź. Szkielecie. Szkieleton. Żelazo, żelazo, żelazo. Oświetlę dróżkę.
Nie, a nie, mutant zombie. Ale już coś. Nie topper. Szkieleton. Aha. Węgielek. Kto by nie lubił węgla w Minecrafcie? Jezu, głupi, głupi. Jeszcze tu, niech to fuck. Kolejny? Kolejny spawner? A tego sobie zablokujemy. Wiecie? Tego sobie zablokujemy. Zatruty cave spider, jaskiniowy.
Sorry, czasami tak milczę, bo jak się skupiam, to czasami milczę jak posąg. O, jesteśmy koksiarze. Miecz się kończy, ale to tam nic. Trzeba sobie zrobić lepszy, prawda? No. Tak, oczekuję od was, że będziecie proponowali, co byście chcieli widzieć w kolejnym odcinku mojego modpacka Pingwina Let's Playu od Pingwin Pack, tak? Więc piszcie w komentarzach, no wiadomo, no. Na początku nigdy dużo jak się zaczyna widzów, nie ma dużo, prawda? Prawda. Dobra. <clears throat> Przemaramy to, co jeszcze tutaj się da. O, lapis, lazuli. O, tu jeszcze. I patrzcie, że sztory się przydadzą. Kuźwa, nie zapisałem tego, ale... O, pan zombie. Tam i jedno i pozamiatane. Idę to sobie tylko zapisać, że tu jest takie coś. Ech, co? Co jest? Spawner 2. Dobra, chwila przerwy. Za chwilę Z2. Dobra, jestem. To wychodzimy. Komu w drogę, temu czas. Węgla mamy dużo. 20 level. Co to? Skąd to się bierze?
Ej, stringu mam oczy. Domek, spawna. Ile to jest od ciebie metrów? Niecała setka. Złoto. O, ej, aha, ja jestem non stop cicho, dobra. Ja kończę ten odcinek, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Sorry, że tak mało gadałem, <laughs> ale czasami mi się tak zdarza, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Z tej strony Miras. I kolejny odcinek już niedługo. Na razie.